Siemka, witajcie, z tej strony ponownie Galajus, witam was w stosunkowo krótkim odcinku podsumowującym event świąteczny dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Nie grasz w Broken Ranksa? Sprawdź. Link w opisie.
Tak, wiem, odcinek dosyć późno nagrywam, ale nie mogłem się coś do tego zabrać. Mimo wszystko lecimy z tematem. Evencik szedł całkiem spoko, więc tutaj e, nie mam jakichś większych zarzutów. Standardowe informacje takie na wstęp, które warto było uwzględnić, to to, że grupki stały się nieco silniejsze ze względu na ogólny rebalans sprzętu i wzmocnienie naszych postaci. Natomiast Galajus jako Galajus dawał sobie radę średnio, jeśli chodzi o bicie grupu, grupek, które najbardziej by mu się opłacały. Niestety progresowo gdzieś mi czegoś zabrakło, co się trochę nie dziwię, stąd też jest jak jest. Wiecznie gdzieś depczę po piętach jakiejś sensownej grupy osób, które grają naprawdę dobrze event i w ogóle content, a gdzie ja jestem cały czas właśnie gdzieś tak troszeczkę z tyłu. Mimo wszystko tyle z narzekania. Podciągać postać cały czas podciągać będę, yy, i nie będziemy tutaj za wiele zwlekać. Poruszymy temat, yy, samych osiągnięć, zdobyczy i tak dalej, i tak dalej. Najważniejsze, bo zakładam, że pierwsze co byście szukali, to ile zarobiłem. Proszę bardzo, wydane na sto czterdziestym, e, żeby otworzyć trzy tysiące platy, czyli około dwadzieścia cztery K K, z czego to jest liczone po czterysta K. Obecnie plata jest na Katarynie po sześćset. Jest Matki Boskiej Pieniężnej dzisiaj, jak nagrywam dziesiątego stycznia, więc zobaczymy, czy, czy, czy będzie coś lepiej. No i gdybym selał, zarobiłbym około dziesięć k platy zamiast wydawać trzy K, więc no, tak to sobie wygląda. No i to jest taka podstawa. No i co nadrobiłem? Z zaskoczeń w sumie nie mam wcale. Jeśli chodzi o takie podstawowe dropy różnych rzeczy, to tak prawie tak jak zakładałem. Nie wiem dlaczego ubzdurało mi się, że w orlińskich Dukatów dużo więcej mi wpadnie. E, mimo wszystko jest całkiem w porządku. Poza tym z zeszłorocznym się zgadza mniej więcej ilość tego, co nadrobiłem. W tym roku stwierdziłem, że zrobię drop rate'y w momencie, kiedy robiliśmy to na streamie. E, zro-, policzyłem tylko parę podstawowych rzeczy, teraz już sobie uzupełniłem. Stwierdziłem, że paczek sto trzydzieści dziewięć niż i niżej nie będę zliczał, spisałem w sumie tylko te. E, dziewięćdziesiąt sto dziewięć nawet nie spisywałem. No i tu też jeszcze mała informacja. Stwierdziłem, że sobie kupię jeszcze po evencie już z pięćdziesiąt około paczek i ich nie wliczam w tę statystykę, z tego względu, że mi się po prostu jakoś to nie ima. Mimo wszystko kupiłem te paczki za kasę z eventu świątecznego po czterysta około trzydzieści pięćdziesiąt k za paczkę, na sto czterdzieści oczywiście, więc tak stwierdziłem, że e, po co mi tutaj się za bardzo tutaj, yy, głowić. Więc tak, osiemdziesiąt k mniej więcej wpadło z czapek i gwiazdek.
Tutaj jeszcze informacja, ile miałem czego, więc od razu informacja, ile nadrobiłem. Całkiem miło. Mm, wyszedłem mniej więcej względnie ok. Jak widzicie, zarobas jest na poziomie stu siedemdziesięciu milionów. Eee, I dodatkowo, jak widzicie, musimy doliczyć wydatek ten dwadzieścia cztery e, plus gdybym selał. Tak bym mniej więcej to policzył, więc no powiedzmy, że około siedemdziesiąt K K przy cenach z między z nocy z pierwszego na drugiego stycznia, bo wtedy było to wszystko otwierane. Ogólnie miło, że drop rate kryształu czasu był dosyć wysoko, biorąc pod uwagę też bardzo istotną tabelę, jak tutaj widzicie w prawym górnym rogu. Jest to drop gwarantowany, który kłóci się, w sensie walczy o możliwość zdropienia razem z odłamkiem, tropem i dielkiem. No i co ciekawe, dielektryki mam gdzieś tutaj, mamy ich sto siedemdziesiąt jeden, więc tak względnie ok. Ja się cieszę, natomiast no wiem, że były osoby, które po czterdzieści pięćdziesiąt milionów czapek gwiazdek nadrobiły. Mo... Niestety główną wadą tego eventu jest to, że jest tak rozwleczony w czasie. No ja jestem w stanie dwa dni nawet w zasadzie prawie nie spać i napierdzielać i sobie ustawić po prostu te dwa dni. Natomiast nie dość, że świąteczny okres, to jeszcze e, około dziesięć dni ten event trwa, co faktycznie nie jest dla mnie możliwe go wykonać w jakiś dosyć fajny sposób, w szczególności, że no niestety strasznie się męczyłem z grupkami, no strasznie. No nie było lekko sobie to pobić, tak wiecie, duo z rycerzem, piątki, czwórki czy coś, no po prostu nie dociągałem, zgonów to nie miara. Daj ta spokój. Mimo wszystko, chciałem tutaj spostrzec przy okazji jeszcze dosyć ciekawą rzecz. Bardzo mało roli dźwigów poleciało, a zwróćcie uwagę, że w zeszłorocznym, poprzednim z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, e, rolów dźwigów nadrobiło sporo, bo roli sto dwadzieścia osiem, dźwigów trzysta trzydzieści, więc yy, naprawdę gruba ilość i tam chyba nawet nie po jeden, tylko po kilka leciało. Więc ciekawa sprawa. Czym to może być spowodowane? Mniejszą ilością popytu, mniejszą, mniejszym popytem w ogóle. Schodziły ploty, że coś gdzieś tam w aktualizacji mają być te itemy niby przydatne, ale to he, dużo osób w zasadzie gdzieś tam w kuluarach gdzieś o tym wspomina, ale ciężko powiedzieć. Mimo wszystko dosyć ciekawa rzecz, ale z mniej ciekawych rzeczy to te drop rate'y prawie się sobą, ze sobą nie różnią. Gdybyśmy skonfrontowali zeszłoroczny drop rate z tegorocznym, to tutaj zmiany są głównie na tym gwarantowanym dropie. Na przykład eteryczne proszki wyleciały i wyleciały dupki na rzecz tropu i dielka, więc całkiem miło, a cała reszta wydaje mi się bardzo, bardzo podobnie. Co jest bardzo smutne, jak w zeszłym roku otworzyłem trzysta plus paczek, trzysta czternaście dokładnie, Tak w tym roku, no niestety otworzyłem dużo, dużo mniej. Z czego to wynika? Otóż w zeszłym roku miałem przy sobie platę jeszcze z latarni. Akurat dostałem ratę, więc mogłem sobie rozpierdzielić na dwadzieścia trzydzieści k platy. Jakby ktoś pytał właśnie, na co to poszło, to poszło to na to. E, w sensie część kasy z latarni życia. I miałem po prostu możliwości. W tym roku wchodziłem ze stanem konta zero niemalże i nie byłem w stanie nic inwestować w paczki, a bardzo chętnie ponad tysiąc bym sobie ich otworzył. Niestety, jest jak jest. No ale może w przyszłym roku uda mi się jakoś fajnie ustawić i będę troszeczkę lepiej przygotowany. Także tyle. Tyle w tym odcinku, nie będę się rozgadywał. W zasadzie cała magia opiera się na tym, że cieszę się, mogłem uczestniczyć w tym evencie, poprogresować sobie trochę postać, kupiłem sobie Magnia Lorna i ogólnie troszeczkę rzeczy tam poszło z progresem, więc e, miło. Mimo wszystko e, inflacja troszeczkę kasuje rynek i strasznie mnie to boli. Cieszę się jednak, że bandy jakoś tak cenowo zjeżdżają, ale jeszcze teldy, inne cuda to, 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 to już nie. Na przykład Bia Lorny nawet po evencie były tańsze, teraz znowu drożeją. Platyna jest w opłakanym stanie. Ja nie wiem, co się dzieje, widzowie, ale jest tragedia. No zobaczcie, sześćset trzydzieści k za paczkę. Ale godzina jest trzecia dwadzieścia pięć też, więc <laughs> no nic, to tyle. Z ciekawostek. Stan na dziesiątego stycznia. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej.